To jak się dogadujemy na tą kukurydzę? Ile tam jest? Dokładnie kilo, powiedz na głos, bo powiesz później, że nie będzie tyle. Liczyłeś?
Po 120 my liczyli, to wychodzi 1020 zł. Po 120 zł.
Jak? Jak tam prawie jest tona.
Jak to?
No i 9?
No to tona to jest 120 zł.
No.
1200.
No. A nie 1020.
No. No.
Tu masz 630 kilo i tu masz 100, 200, 300.
No.
Czyli 930 kilo.
No.
Ok?
No. Nie będę ręki podawał, bo nie wiadomo, co tam jest w tych workach.
Ile? Handel, dziadek.
Ile ci mam dać za te, czy nie? Bo nie, to ci nie dam nic. Niech ona, niech leży.
Wnuczkowi przepisz 2 hektary ziemi.
Ile?
2 hektary ziemi.
O kurwa. Chłopcze.
2 hektary. No dobra, niech będzie hektar. Hektar już nie pogardzę hektarem.
Ile mówisz tego jest zważone?
930 kilo.
100, 200, 300. I tych jest worków 2, 2, 4, 2, 4, 6, 7. 14 worków, 15, 17, 18, 19, 20.
Ja widzę... 21.
No.
Daj babci jeden. To będziesz miał 900 kilo.
No.
Nie?
No.
Ale masz babci dać.
No to dam. No.
Dobra, to 900 kilo płaci za 900 i tyle.
No. Hop.
Dziadek, ja widzę, ty jesteś normalnie handlarz.
Tak.
Ty tanio kupić, a sprzedać jak złoto.
Nie, nic nie sprzedasz, kurwa, bo teraz są ludzie tak wymagający.
Babcia!
Olga, dwa worki jeszcze, kurwa, tych śmieci z kukurydzą. Gdzie ty to tam wysypiesz?
Teraz nie będę sypać.
Jakie śmieci?
No taki pół ziemi, pół, trzy, i sama zobaczysz. A jeden worek niby rzekomo, że ci dał za darmo.
<laughs> Rzekomo. Nie rzekomo, tylko naprawdę.
Aha.
O, bo dziadek by zhandlował, powiedziałby, Oldzia, to nie było nic za darmo.
Mhm.
Patrz, idzie po gotówkę.
No.
Dobra, dziadek, nie szukaj, rozliczymy się później.
Nie, nic nie później od ręki bierz.
Tak, nie biorę nic, bo dziadek mnie...
Co?
Co?
Ja, nie, dobra, później.
A jak później?
Tak?
No, nie, ja nie potrzebuję teraz. To mi ten. Później.
A jak czemu później? Teraz od ręki daj mu.
Dobra. Spokojnie. Nie.
To będzie tak jak, czekaj, jak to było, że nie brał, a później Wyszły chocki klocki.
Daj. Dziadek ma nawet odliczone specjalnie. Patrz. On ma odliczone 1020 zł. Już liczył.
7, 8, 9, 10.
Babcia, worek ci zostawiłem ładnej kukurydzy, a jeden worek jest po prostu zmieciony z placu.
No.
Trochę tam kamyku, ale nie cały worek dawaj, bo to szkoda.
To nic, to oni będą. Nie, nie.
Dziadkowi dałem, to on 3 worki na raz wypierdzielił.
Nie, nie trzeba tak, nie.
Bierzesz i tak sypnij, to tak i tak na ziemię dajesz.
Nie. Ja biorę ten malutkie zielone wiadereczko pół i do korytka im sypię, żeby oni...
Ta, to nie są śmieci tam ten.
No ale powiedz mu, czy nie dostały biegunki kury.
Trochę przestałam dawać, bo za dużo białka.
No. Tak.
Za dużo białka?
No.
No, a jak?
No.
No. Nie, nie, codziennie nie.
Zaczęły rzadko srać i by pozdychały. I musieli mnie przerwać.
Codziennie nie. No.
To będzie miała na całą zimę, człowieku, po
Tak,
Trzeba
trochu.
do jesieni.
kupić, zamówić ze 100 kurek?
Nie, no gdzie 100 kurek?
100 kur. Zamówić? Ze 100 kur?
Jezus, żebyś tego nie zrobił, chłopie, masz.
Nie, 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 teraz. Nie. Bierz pieniądze.
Wyjdź. Wyjdź z domu.
<laughs> Z domu? Dziadek, to ja się czuję ograbiony w biały dzień.
No.
Ja to bym 1500 zł za to prawie dostał.
Że ty głupka znalazłeś na to i tak, bo ja, Olga, wiesz co, on mi pokazał tak worek, tak worek, a ja dopiero mu pokażę te chujowe, co?
Dziadka.
Może i śmiecie są. Zepsuta jest cena albo naprawiona.
<laughs> No ty naprawiłeś.
No. Ja naprawię. Dopiero jak ja sprzedam, to mnie nagrasz i ja się pochwalę ci, ile zarobiłem i ci postawię ćwiartkę, 2 litry wina.
On wódki ma.
<laughs> Kur.
On nie chce, o wina się pożyga, nie.
Ja myślałem 2 hektary ziemi.
Nie, kurwa.
<laughs> Chuj z hektarami.
Co?
Nie, dajcie sobie.
To ja nie mam nawet 2 hektarów.
Jak 2,5 hektara masz? Dziadek to jest dobry handlarz. On by jak najtaniej kupił, a sprzedał jak złoto.
Słuchaj, ty, ja ci coś powiem.
Ojej.
No.
Idź do swojej roboty i daj mi święty spokój, niech ja odpocznę, bo ja jeszcze muszę,
Nie ma nic w portfelu.
Dziadek, niech ci będzie. Jestem...
Opierdoliłeś się.
Opierdoliłeś mnie w biały dzień.
O Jezu! Ja muszę iść sama zobaczyć.
Ty się zastanów, co ty gadasz, chłopie. Jakby ksiądz cię słyszał, to by tu przyszedł specjalnie.
A już się podpiera wiarą, nie?
Bo z Warszawy by przyjechał.
Zmienia temat.
Inaczej.
Ja specjalnie zostawiłem tobie tą kukurydzę. Wrzuciliśmy, zaworkowaliśmy, namęczyliśmy się i jeszcze mnie opierdoliłeś.
No.
Na 500.
Nie, nie, dobrze jest.
Dobrze?
Ciesz się, cicho być.
<laughs>
Idź do swojej roboty.
Nie?
To jest końcówka, ona trochę jest natęchnięta.
Ja nie wiem, po ile.
Dlatego...
Kto?
Ta kukurydza.
Sęknięta. Tak? Ja muszę iść zobaczyć.
No. I dużo potłuczona jest.
No, no dobrze, potłuczono,
No to on mówił, weź mi trochę taką, żeby ona była bardziej potłuczona, żeby te gołębie nie jadły.
bo to za gruba.
Za gruba.
Nie jest, te młode gołębie, co są tam, łykają.
To specjalnie rozsypałem i mu kołami poprzejeżdżałem. <laughs> Żeby miał potłuczoną.
No.
A ojciec już jest?
Wziąłem taką, wiesz, jak łyżką to się ten...
Ty, idziecie jeszcze pryskać dzisiaj?
Nie wiem, no kurde wiatr wieje.
No wie. <laughs>
Dobra, idę, bo już mnie to, wiesz, dziadek, ja już się czuję normalnie.
O, pokrzywdzony.
No to mu ten worek tych śmieci pokazałem.
Ojej!
I on, mu dałem do tej pasiarni i on mówi, że takiego kurstwa nie będzie brał.
<laughs> Dziadostwa.
I zamyka na klucz. I mamy tego nie ładować mu do pasiarni. Zamyka mieszalnię, mówi, zakład zamknięty.
Takiego. A.
No. Ale to tego męża, ja nie wiem, gdzie ty znalazłeś, co?
Ty z dziadkiem interesu nie rób, bo wyjdziesz na manowce.
No.
Tak.
Ja już wyszedłem. Już się czuję. Normalnie, no ja nie wiem, zamiast wnuczkowi, a wnuczek masz, a 1700 ci dam, bo jesteś wnuczek.
No tak, powinien gratisowo.
A on mówi, 1000 więcej nie da, a jak nie, to zabieraj.
Tak.
On już dobrze przeliczył.
On liczył i liczył, dwa papiery zepsuł.
Tak?
I mówi tak, Olga, ja już kurwa nie umiem liczyć. Policz mnie. <laughs> Marek, Adrian, ty nie rób cudów z polami, bo ty, chłopcze, się zapierdolisz w polach, a tu nie ma komu robić.
A ja nie robię? Ja robię.
No to robi, ale nie dasz rady, co ty tam.
Ja dam radę.
Nie, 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 dupie z polem ty.
Dam. Dam. Dam.
Wiesz, pole ci wyjdzie bokiem tak jak jemu i dziadkowi.
No.
Tak.
No to mi też wyjdzie bokiem.
A, daj spokój, na co taką kaleką będziesz?
No.
No, w roku siać.
Jakby dziadek dał normalnie, to prawie tysięcy dostałem za kukurydzę.
To byś wyszedł. No.
A tak to tylko 9,5.
<laughs> Daj sobie spokój z dziadkiem, niech on się cieszy, że on handluje. On już, ja już rzucam.
Ja wiem, ja tam mu nie będę żałował tego, nie?
Ty, on mówi, ja już nie będę, Olga, ja już nie dam rady.
Jezu, co daj spokój. Tylko chciałem trochę pohandlować, a ja wiem, jakie on ma myki.
No.
No, ja mu tego nie żałuję, ja mam dystans. Nie będę przecież mu te 500 zł żałował. Tylko chciałem pohandlować z nim.
No, nie da rady.
Wiesz, o co chodzi, nie da rady.
Nie.
On mówi, jak nie chcesz, to zabieraj.
O.
Albo dam tyle, panie, nie dam więcej. Tylko mam tyle.
Nie, portfel.
Mówi i zaraz się podpiera, ja mam leki, ja muszę do lekarza chodzić.
Tak, 300 zł na tabletki daje, ale on nic nie opłaca, ja wszystko.
No. Mówi, że 2 litry wina za to jeszcze dorzuci.
Sroje.
Tam co płoty robią, Arek z ćwiarą.
No.
Dziadek mówi, za tą robotę dam wam 5 litrów wina.
No.
A ćwiara już nie pije rok i tylko mlaskał, nie?
Oni.
<laughs>
Kurwa, zrobił po apetytu.
No, a on nie pije rok.
No, obiadu nie jadłeś.
Nie, bo ja myślałem, że do obiadu będzie szło dobrze, a po obiedzie chujowo, a tu z dziadkiem cały czas będzie źle.
<laughs> Chujo.
Zabierz przyczepę, nie zatoruj. Jak ty nakręcisz teraz?
Nie wiem.
Nie wiem.
No, zobaczymy.
Krzysiek się pytał, czy dziadek chce pszenicę. Ja mówię, jak dziadek ci dojebie cenę, to zapomnisz o sprzedaży. A on mówi, powiedz 1700, ale za 1500 mogę sprzedać. A dziadek mówi, 800 mogę dać.
Tak.
Daj.
Dziadek wyczuł, co już jest grane, nie?
No. Teraz to już idzie cena w dół.
On już tego już skończył handel.
<clears throat> Żeby mnie się tylko pieniądze wróciły za tę kukurydzę, to
Przepis na paszę dasz?
On ci da, tak, tak.
jak
Jak będzie umierał, bo
za 2 lata to ci już dam.
A dlaczego nie teraz?
ty, jak będzie, jak będzie.
No bo jeszcze chcę 2 lata pohandlować i...
Nie, mówiłeś teraz w kuchni, kurde mać, nie, że już kończysz, że kończysz.
A gołębie wysprzedam, ale o tym nie mówiłem. O gołębiach.
Mówiłeś! Pierdol ty się.
Dziadek jak teraz cynka dostał na tą kukurydzę, to nie skończy.
Widzisz jak ja teraz z tymi gołębiami zostałem?
Tak.
Za 100 złotych 10 gołębi.
Jezu. No.
Daj spokój, kurwa, ile one zjadły, chyba z 5 worków.
No, dlatego ja nie chcę tych gołębi, ja ich kontruję.
No. To jest one...
Na cholerę mnie gołębie, oni jajko nie niosą.
Czekaj, to jest jakieś przysłowie.
Jutro jadę do tego.
Co?
Co, lepiej wróbel w garści niż gołąb na dachu?
No.
No, nie, dla jastrzębia piór, dla hodowcy pióra, dla jastrzębia mięso.
To chciałeś przysłowie powiedzieć?
Widzisz, mogłem kurde mu te wszystkie gołębie dać, rozumiesz, za tę kukurydzę.
Dziadek, wiesz ile to... Z 2 tony ci... <laughs> Tak?
Za tę kukurydzę mogłem ci gołębie przynieść.
I co, ja bym wpuścił je do gołębnika, ty byś się cieszył, że dalej gołębie są?
Nie, byś babka i twoja by przyszła, obskubałyby, przemroziły, a rosołek taki.
No.
I byś jadł.
Ty byś jadł.
O, jaki dobry rosołek.
No.
O Jezu, jak mnie nogi bolą.
No.
Spróbuj kiedy, jak babka zabije, taki ten rosół.
Muszę. A ty nie jadłeś z gołębi rosołu?
Tak.
To jest dla małych.
Ja.
Miałem kiedyś, pamiętasz jak byłem mały, miałem takiego gołębia, co w domu trzymałem.
No, tu.
I tak tutaj trzymałem.
No.
Może zdjęcie mam, to wstawię tutaj, zobaczycie.
Tak. No.
No.
I tego gołębia ja miałem i pamiętam, była niedziela. I babcia woła z dziadkiem na rosołek. I ja przychodzę na ten rosołek i tak ham, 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 ham. A dziadek mówi, dobry rosół? A ja mówię, dobry rosołek.
A wiesz z czego ten rosół? Ja mówię, nie wiem, z gołębia. Ja mówię, okej, ale z twojego. Ty mi pierdolił mojego gołębia, pamiętasz?
Nie pamiętam.
Ja pamiętam.
Tak?
Zabił mi gołębia mojego.
Tak, tak. Tak, tak.
Na rosół.
A on tu bo, no, chodził,
To żygałem wtedy, że
A ja nie pamiętam.
no nosił go tu
mojego
Ale
gołębia.
przyjaciela zjadłem.
On ma zdjęcie.
nie.
Mam zdjęcie, no.
Tak?
I ty taki jesteś niedobry.
Ci człowieku przysmak daje. I ta dziewczynka, to zobaczysz, jak wysoka jeszcze wyższa od matki. Jak będzie gołębie jadł.
Marcelina?
No,
No.
O.
nie, wyższe nie ma być. Po co?
Będzie ona zdolna.
Nie, to ona musi być siatkarką będzie. Mieli 5 milionów do podziału?
No.
Co ty?
Człowieku.
Ile to jest kasy, nie?
No.
Dziadek, 200 kur kupię.
Nie, tam nie, ten kurnik jest do niczego, Adrian.
Człowieku, tam
To jest...
W szklarni będą siedzieć.
ledwo, czekaj, 50 to tam było za ciasno.
Ta, za ciasno było.
No.
O, tam męka była.
Dobra. Dobra, kończymy to, dziadek.
Idź, zaprowadź ciągnik.
Dziadek...
Zjeżdżaj.
Ja widzę, ty zadowolony jesteś. Tylko ukrywasz.
Nic nie zadowolony jestem. Ja jeszcze nie byłem nigdy zadowolony przy handlu.
O.
Nigdy?
Nie, nigdy.
Jak zarobiłeś?
Bo jakbym był zadowolony, to bym nie miał kupców tyle.
No.
Aha.
No. Ty.
Ci jak chcesz, to ten dom cały ci sprzedam.
<laughs> Ja myślałem, że ty mi dosz.
Ale i ten las jest warty ile? Milion złotych trzeba
O, las.
Milion?
będzie liczyć za ten las, bo ja go ładnie ogrodzę tak jak tu.
I co, ja mam tyle dać ci?
I tam słuchaj, ja ci jeszcze tam jeżyny będą, tam będą maliny, tam są czarne jagody i jeszcze założymy z babcią jagody te amerykańskie i grzyby są prawdziwki, podgrzybki, zajączki,
Jak one amerykańskie.
Nie musisz daleko chodzić.
kurki i tylko żebyś tam się przeprowadził, wybudował sodomek. A jak nie, to ten dom ci sprzedam też za 1 000 000 złotych możemy sprzedać.
O.
<laughs> Za milion?
No.
Ale naprawdę?
No, za milion.
To jak za darmo.
No ta prawie za darmo. I rozumiesz, i tamten las za milion to dwa.
O kurwa.
No dwa. Dwa?
I 2 miliony?
<laughs> Dwa.
A skąd on weźmie?
Mogę dać 2 melony jedynie.
Ale możesz, rozumiesz, ale teraz jest, kredyty dają na całego, rozumiesz, we wszystkich bankach po 8,5%.
2 arbuzy dam, melony.
No, co miesiąc 8,5%. To se policz.
To on wyjdzie.
1000,
85 tysięcy.
6, nie, 1000,
No.
Jak chcesz 2 miliony, to
No.
no,
107, 190, 170 tysięcy. Samych odsetek.
dzień, ale ja mówię miesięcznie.
No, samych odsetek.
No,
Nie? Masakra.
no.
I co, dziadek?
No to jesteś w stanie to zrobić, bo rozumiesz, ty jesteś chłopak pracowity.
To zesplajtuję wtedy. Ja jadę na urlop, bo mi się należy.
Co?
Taki... Ja to czuję tak, że twoja praca się w gówno obraca. Bo rozumiesz, jak teraz pojedziesz na urlop, ja ile z babcią my nie byli na urlopie?
Co ty, dziadek, gadasz?
No wcale my nie byli, bo zawsze byliśmy zagonieni w robocie.
Zawsze była robota.
Czyli przez 45, 50 lat.
Co?
No 50 lat już gospodarzymy.
Jak? Dziadek? Zabrałeś babcię, jakie urlopy?
Ale razem
Cicho, 50 lat nie byłem na urlopie.
Byłeś?
Gdzie?
Raz zabrałeś babcię nad morze.
A, no tak.
A to nie urlop.
Dwa razy.
Jeszcze zajechałem i jeszcze mandat mi dali, bo źle zaparkowałem.
<laughs> Co ty pierdzielisz? Gdzie zaparkowałeś?
W Jarosławcu.
A co ty zaparkowałeś na samej plaży?
No a jak?
A to daleko nie będzie chodził, mówi mnie, nogi bolą.
I mandat ci dali?
A jak?
No a jak?
Ile?
50 zł. To wtedy takie mandaty były.
Oni wiedzieli, z kim zadzierają.
Że nie było zysku, tylko tyle zysku, co w pysku, co by tu zjedli,
Co się zjadło?
No tak było.
kurę zabili, krowę się wydoiło i mleka się popiło i tak.
Kaczkę.
I się żyło.
No.
No, a jak? I tobie to nie życzę, żeby tak było.
Tak nie chodzi.
No.
Ja życzę, żebyś jak najwięcej pieniędzy wziął.
Tak się nie...
No.
No i może ci się uda, cholera wie. No. Ale z nawozami to wy uważajcie, bo
Na ile jedziesz? Na ile jedziesz?
Na co?
kiedyś,
Do niedzieli. A skąd wiesz, gdzie ja jadę?
No tu mówisz teraz.
No, na urlop.
No to pytam się.
Jadę w góry.
Aż w góry.
No.
O, na pazury.
a bo nie lepiej na Mazury?
Jadę do Cieszyna.
O, do Cieszyna ma.
Oj, do Cieszyna.
A ty tam nie byłeś.
A to jest dziadka miejscowość.
No, a ty tam nie byłeś.
Tam gówno jest w tym Cieszynie.
Nie, do Zakopca jadę.
Czemu? Fajnie, no.
Zakopanego.
Do Zakopanego.
W góry jadę.
O, to do Zakopanego.
Oj tam.
A mam fajną dziewczynę, kobietę.
A co, byś babcię rzucił?
No,
Wyrwał?
<laughs>
A co ty, dziadek, jeszcze o dziewczynach myślisz?
żeby lepsza była. No ale ja w tym wieku to spytaj się, o,
Ja nie wiem. W tym wieku? Oho! <laughs>
Ho, ho!
Oho! Tylko było? Dziadek to jest aparat, co? Ja nie wiem, gdzie ty go znalazłeś. A to wszystkie takie, dziadek, Ślązoki są niedobre? Czy tylko ty?
co?
Ślązaki nie.
Wszystkie takie Ślązaki są niedobre, czy tylko ty?
Ja ci powiem, Ślązaki to jest bardzo pracowity naród.
Taki wredny.
O.
Rozumiesz?
Bardzo kłótliwy naród.
I o to może i masz
Kłótliwy, tak. Tak,
Tak?
rację.
tak, tak.
Tak.
Zawzięci.
Nie da się oszukać, rozumiesz?
Zawzięcie. No, zawzięcie.
W kaszę nie da rady dmuchać.
I ja pamiętam, jak byłem małym dzieckiem, to był za komuny najbogatszy zawód, był górnictwo.
No tak, wszyscy.
Górnictwo?
Nikt nie jeździł na urlopy do Wisły, do Ustronia, na wczasy.
No, tak, tylko górnicy, górnicy.
Górnicy mieli pieniędzy taki portfele.
Jak lodu. Tak, tak, za komuny.
A teraz jeszcze te stare tysiące.
No.
A teraz to Też nie mają źle, bo ile on ma emerytury ten?
5000.
5000, no widzisz.
No.
I skurwysynów wystrzelać. I spokój będzie. Nie złodzieje?
Złodzieje, wszyscy.
<laughs>
Tak.
Oprócz ciebie.
Tak. <laughs> Nie oszukują?
O, ja uczciwie rozumiem.
Oszukują. Jak Bolek.
Uczciwie wyhandlowałeś kukurydzę.
No, to się ciesz, że jeszcze ja cię wyzwoliłem.
No.
Tak.
Nie mam ani grosza.
100 tysięcy. Dobra, przybite, babcia.
No. Dobra, pożyczymy mu 100 tysięcy na 20%.
No. Tak. O!
Ale spłata po 10 latach dopiero zaczniemy.
A ja? Nie. Od razu, rozumiesz, i spiszemy przed tym, przed notariuszem.
Kurwa, dziadek to... Tak?
I spłata ratami co miesiąc.
Co miesiąc? I samych odsetek.
Tak? I stały procent, choć będzie 5%, a u mnie będziesz płacił 20.
Ale weszłeś.
Wyszłem w malinę, dziadek znowu.
No a jak teraz to byś weszedł w bank.
No.
No, ale ja do tego nie dopuszczę i nie będę brał od ciebie, ani rozumiesz,
Nie.
Ani nie dasz?
ani nie dam.
Bo nie mam.
Bo nie mam. Mówię tak, Olga, zobacz, jakie grube te baby chodzą, kurwa, nogi takie, rozumiesz, zaciera się tu, co chwila się tu masa, rozumiesz, to świerzbi, a jak?
Co ty?
Czyli żre, to jest w Ameryce to samo.
Ty jak szczupły jak komar jesteś.
No. Ja też nie powiem, ale nie, ja nie mogę schudnąć za, choć kromkę będę jadł, a to już taki charakter jest.
Nie. Nie, on już taki, a już nie charakter, tylko taki układ. On po matce taki.
Tak.
Ja tam, moja mama była szczupła, ojciec też i ja też.
No i ona szuka. <laughs>
Dla mnie lepiej. Dobra, jedziemy. Na razie.
Ja
Bajo.